Cześć, witajcie. Zapraszam Was do Need for Speed Most Wanted po przecenie, <laughs> czyli na 3 zł z hakiem z 20 chyba paru złotych. Myślę, że za tą cenę to warto już wypróbować tą produkcję. Zobaczmy, jak ona się prezentuje. Podobno muzyka jest rewelacyjna tutaj, zaraz się o tym przekonamy. Czyli tak, automatycznie jest gaz. Wow. Jesteśmy piąci. Dobra, nie jestem jakimś mistrzem wyścigówek. O, to jest nasze nitro. A to jest nasza banda. Nie wiem za bardzo jeszcze, jak tutaj to wygląda, na jakiej zasadzie to wszystko działa. O, ale nasz damage się zwiększa. <laughs> To nie jest jakieś dziwne. Nie jestem mistrzem tutaj wyścigów, ale o, nitro z powrotem wróciło. Wow. Dobra. O, a jakie piękne zniszczenia. No, tak naprawdę to wiecie, chodziło mi o to, żeby wam właśnie... O, jakaś ścinka. Chodziło mi o to, żeby wam pokazać, jak wyglądają właśnie zniszczenia. Nie no, gra wygląda rewelacyjnie, prezentuje się naprawdę bardzo fajnie. Jeszcze za bardzo nie wiem. O, nitro się włącza na pewno jakoś tak, ale... A, czyli jak przytrzymujemy na ekranie klawisz, to wchodzimy w drifcik. Może uda się samochód rozwalić do końca. Pozycja 5-6 to nie wróży nic dobrego. Nic dobrego. Wow.
Bo mam nieskończoną ilość tego nitro. Chociaż coraz krótsze jest. O, to teraz mi wyszło. Dobra, kompletnie nie znam mapy. Pierwszy raz to dopiero odpaliłem, pierwszy raz to gram. I właśnie chyba doświadczyłem freeza na telefonie. Ciekawa sprawa. Czyżby się gierka wykrzeczyła? Za te całe 3 złote? Czy jednak gra poszła? No to dobra, to zobaczycie w takim... Dziwne, dziwne to. Powiedzmy mało promocyjne, jeśli chodzi o Samsunga Galaxy S3. No ale no niestety, no taka jest rzeczywistość. No dobra, spróbujmy jeszcze raz to uruchomić. Dajmy drugą szansę tej grze. No a przynajmniej widzicie wejściówkę, jak to wszystko wygląda. Czyli mamy powrót do tego, co było wcześniej. Może teraz już będę trochę lepiej potrafił prowadzić. Chociaż niekoniecznie. Teraz zobaczymy. No bo coś tu trochę zalagowało. Nie wiem dlaczego, czym to jest spowodowane. O dobra, teraz trochę, może po prostu muszę trochę bardziej skręcać tutaj. O, teraz drifcik ładnie wyszedł. Wiem, że może mało widzicie na ekranie, ale no niestety tak są skonstruowane te gry. Dobra, więc widzicie, że mistrzem kierownicy nie jestem, ale uwierzcie mi, naprawdę po drogach normalnie na ulicach jeżdżę że lepiej. <laughs> Przynajmniej tak mi się wydaje. No nie mam tyle stłuczek, na pewno. O, teraz ten... A, czyli już trochę... A, czyli za drift dostajemy dodatkowe punkty. O, teraz to było fajnie. To trochę lepiej poszło. Dlaczego teraz... Raz to tak działa, raz to tak do końca nie działa.
No nie wiem. Dobra, myślę, że nie będę przedłużał, bo ja jakoś nie jestem super grający, może w chwilach nudy albo gdzieś w tramwaju sobie chwilę pogram, ale szczerze powiedziawszy po prostu chciałem zobaczyć, bo tak się wszyscy zachwycali tą grafiką. Nie wiem, jak wy uważacie, czy to wygląda naprawdę rewelacyjnie. No fajnie wygląda, jeśli chodzi o gierkę na telefon, to wygląda to naprawdę fajnie. No tylko trzeba jeszcze potrafić troszkę pograć w to, może się tutaj wstrzelę i spróbuję później opanować trochę lepiej te pojazdy. Dobra, ukończyłem trzeci. Dajcie znać, czy chcecie zobaczyć jeszcze jakieś filmy z tej gierki. Jeśli nie, to po prostu nie będę was męczył. Dobra, tymczasem pozdrawiam, hej.